Jest godzina szesnasta.
Jesteśmy gdzie?
Cały czas w tej samej świątyni literatury. Trzy godziny chodzimy po kompleksie, także nasze zwiedzanie nijak się ma do tego, żeby ktoś miał nam zaplanować wycieczkę i musielibyśmy biec za przewodnikiem. Także słuchajcie, jest bardzo nie gorąco, tylko bardzo duża wilgotna, wilgotność powietrza. Musimy pić, więc musimy gdzieś zaraz stąd spierdzielać.
Też się usiąść innym.
Patrzcie, więc ja mam e, takie oto włoski, które sobie przykrywam czapeczką, żebyście mojego push <laughs> aha, na głowie nie widzieli. No i co, świątynia jest piękna, warta odwiedzenia, zobaczenia. E, my się nie modlimy, ale
Do Buddy zawsze.
należy tutaj,
O Buddha, ja zawsze modlę się. O mi to po.
tutaj takie, wo, wo, takie wąsiate pany siedzą i tam mają kwiaty i wszystko im ludzie oddają.
Tyle znam z filmu.
My też im składamy cześć, oddaliśmy tutaj pieniążki za wejście, więc...
Agnieszka to zabrała pieniądze.
O, u, ja...
Skrzynki.
Przynieśli mi.
Zajebała Buddzie kasę, to nieszczęście.
Nie, ale, po, ale poważnie, poważnie można tutaj pospacerować, pozwiedzać. No i mieliśmy jakieś plany dalsze, ale coś nam tu nie idzie.
Nie można planować wszystkiego. Trzeba na bieżąco.
Szczególnie z nami. Widzicie to? Widzicie?
No.
Musicie mieć dużo picia i dużo chusteczek, bo po prostu jest nie do wytrzymania. Ja nie wiem, jak ludzie chodzą tutaj w tych pięknych sukienkach. Pewnie kiedyś bym sobie też takie zdjęcie zrobiła, ale musiałabym mieć wiatrak pod sukienką albo spódnicą. Dlatego, dlatego o, powiem wam tak.
Idziemy oglądać.
Mam dzisiaj taką bluzkę, żeby nie było widać tych zegarów pod pachami. <laughs> Mam nadzieję, że ich nie widać. Polecam, polecam.
Three, two, one.
Pieniądze! Pieniądze znalazłam, pieniądze znalazłam. To idziemy do drugiej skrzynki.
Wchodzimy do kompleksu świątyń. E, jakie to, Agnieszka? Kompleks jakichś świątyń tu jest?
Świątynia Literatury.
Świątynia Literatury. A to jest jakieś chińskie? Czy wietnamskie budowy?
Nie, tutaj, nie, tutaj e, wcześniej kształcili e, wysokiej rangi urzędników, a potem
A, wietnamskich, tak? No to tak bardzo chińskie to wygląda. No ale dobra.
już
Wszystkiego nie musimy wiedzieć. Co nie wiemy, to doczytamy.
Świątynia Literatury Wietnam.
I po to są potrzebne właśnie internety za granicą, żeby dowiedzieć się wszystkiego, być mądrym.
Bo całego świata nie zgłębimy i nie poznamy, nie będziemy wiedzieć, dlatego trzeba czytać, uczyć się, wspierać się innymi rzeczami.
Tak, wietnamska, ufundowane przez króla Lai Tan Tonga, przeznaczenie na uczelnię kształcącą urzędników państwowych.
No, i gitara. Teraz wiemy wszystko, idziemy dalej.
A nie, bo pisze, że pisze, że zabudowa za-, została zaplanowana zgodnie z klasycznymi zasadami chińskimi.
Co? No mówię, że to mi wygląda na chińskie, nie na wietnamskie.
Tak, tak.
Agnieszka nie może wyjść z tej świątyni, napatrzeć się, nadziwić. No bo jest co oglądać, w rzeczywistości jest co oglądać, bo jest ładnie, bo jest pięknie. Wietnam jest cudownym, urokliwym miejscem, zakątkiem w tym świecie, jednym z piękniejszych, które nam się udało zobaczyć i zwiedzić. Chodź, Agnieszka, już.
Mieliśmy iść do świątyni na jednej kolumnie, na jednej stopce, ale dzisiaj są obchody niepodległościowe państwa wietnamskiego, czyli wyzwolenie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Wietnam oswobodził się, wyzwolił, wygrał wojnę, nie wiem jaką, bo ja się nie znam na historii, i dzisiaj są właśnie obchody wietnamskie i nie pozwolono nam raz dojść tam, bo Agnieszka jest w krótkich spodenkach i nie ma koszulki długim rękawem. Nie tylko widzicie w państwach islamskich to ma regułę, ale i tutaj w Wietnamie, a dwa, że są obchody, też nas nie, nie wpuścili i nie wolno tam kręcić i kamerować, także dupa Jasiu, wracamy do hotelu. Mieliśmy jeszcze zostać, obejrzeć pochód, ale tu strach w ogóle wyjąć kamerę i coś kręcić, bo nie chcemy tutaj, żeby nas carabca do więzienia albo coś innego, także wracamy, jemy i idziemy na pociąg.
Także, także świątyni na jednej kolumnie <laughs> wam nie pokażemy, musicie sobie zobaczyć w internecie, jak wygląda.
Nie, nie da rady. Tak, nie dzisiaj.
Nie dzisiaj, niestety.
A jutro wyjeżdżamy dalej, także nie zobaczymy. Jesteśmy w miejscu, gdzie jest jakaś rządowa instytucja i grają tutaj z głośników, jest muzyka i my próbujemy przejść.
Ta muzyka z głośników leci. Sierp i młot, proszę bardzo.
Bye bye. Thank you.
Czekasz na pociąg.
Tak, mam bilet.
Gdzie tym pociągiem dojedziesz?
E, ja tym pociągiem pojadę do stacji Kielce Herby.
Aha. I co dalej będziemy jechać? To do, do domu wracamy już?
Nie, żartowałam.
Hmm.
Teraz pojedziemy e, do stacji Hotel Fiesta and Spa, e, a potem jutro pojedziemy dalej.
Do Ninh Binh czy Fin, Świn, Bin, Pulu, Pulu. Nie no.
Nie no, a tak naprawdę to przyszliśmy zobaczyć tą atrakcję właśnie, która tutaj wszystkich zachwyca. Nas też, powiem szczerze, ja jestem podjarana. Już jest bardzo dużo ludzi, miejsc nie ma. Widzicie? Może, a może nie widzicie?
Pełne stoliki.
Tak, pan nas okłamał.
Dlaczego?
Bo powiedział, że po tamtej stronie nie można siedzieć, a jednak można. O, tu będą gwizdają.